Dzień dobry, dobry wieczór. Trump Tower. To hotel, w którym właśnie mieszkam. Naprawdę ma bardzo dobrą cenę i bardzo mocno polecam to miejsce, dlatego że jak sami widzicie, jest bardzo blisko wszystkiego i ma darmowy parking. I będzie jeszcze więcej.
Uh-oh.
5802. Dzień dobry. Wjazd do Trumpa. No jakby na to nie patrzeć, rezydencji Trumpa. Proszę bardzo, jedno łóżeczko. Proszę bardzo, drugie łóżeczko. Ale słuchajcie, najważniejszy z tego wszystkiego jest widok. To jest 58 piętro. Na razie widzę, że się wszystko odbija w szybach. Cały strip przed nami. Tajemnicza kula, sfera, też pięknie widoczna. Bellagio, Wynn, Venetian, wszystko co najlepsze. Tak naprawdę w sumie niekoniecznie musimy się ruszać z tego hotelu. <laughs> Chłopaki poszli jeszcze zwiedzić basen, a ja poczekam tylko, jak się zacznie ściemniać, bo wtedy cała Vega zacznie się rozświetlać. Co my tutaj mamy? Mamy, proszę, mamy piecyk. Możemy sobie kupić patelnię w Walmarcie i zagrzać jedzonko. Kucheneczka mikrofalowa. No brawo, nie no, jakie fajne meble, prawie jak w domu. Mamy talerzyki tutaj. Lodóweczka, też elegancka, no ale pusta. Nie ma nic. Bardzo fajnie. 5, a nawet 6. Wielkościowo idealny pokój. A jeszcze łazienka, proszę Państwa. Oczywiście, że tak. Łazieneczka. Jacuzzi. Własnoręcznie podpisane przez prezydenta Trumpa, proszę zobaczyć. Napisał, żeby się nie topić w tej wannie, bo będzie za to odpowiadał. Piękne lustro, dzień dobry, dobry wieczór. I podwójny prysznic, tak? Jeszcze tutaj mnie nie było. Nie, to nie prysznic, to nie prysznic, ale telefon jest, proszę bardzo. Tada!
Amazing.
A tutaj powinien być prysznic. O, tu jest elegancki prysznic, bardzo elegancki. Brawo, panie prezydencie. No, wszystko high end, że tak się wyrażę. Ruszamy na strip. 16, 17, 18, 19. Mamy 3 godziny. Kanion Antylopy. Prezydent jest miłośnikiem Kanionu Antylopy. Dobra, za chwilę jeszcze więcej informacji. Tutaj jest... Halo, proszę się pokazać do kamery. Halo, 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 Mietku. Kuwa, mówiłem, że kuwa się uda, kuwa.
Udał ci się, tak.
Wiem, poczekaj, w sumie cicho, dzieci śpią. Najlepsze na końcu jest to, że mamy o taki widok z pokoju hotelowego. Teraz Vegas nocą. Przepiękne. Trochę już wygasili świateł.
There's something about the way he talks to me, how he talks to me now. The glimmer in his eyes as he's watching me, you know I'm watching him now. As he laughs with his beautiful smile, I know I'll never survive without this stranger by my side. The way he talks to me, the way he talks to me now.